Dzień zaczynamy od zakupu kanapek na drogę, bo czeka nas ciężka droga na piechotę.
Jak na piechotę, najpierw godzina autobusem. Mówili, że Malta jest mała, wszędzie autobusem można dojechać, ale one jakoś długo jeżdżą wszędzie. Jedzie. Na przykład włączasz na drugi koniec wyspy, 42 przystanki.
A tutaj są same dobre rzeczy. To już próbowaliśmy. Przysmak maltański. Ceny są takie okej. Nie jest źle. Tutaj są nawet sałatki. A my wzięliśmy taką jedną z lambem. A ja miałam ochotę na jajko, bo w hotelu nie ma jajka na ciepło, są tylko takie gotowane na twardo.
To jest dzisiejsza nasza trasa, 3 przesiadki. Najpierw 5 przystanków, potem 27 przystanków, potem 17 przystanków. Czyli dodając szybko około 50. Jak to bywa, jechaliśmy na klify, a zatrzymaliśmy się w Rabacie.
A my zawsze tak zwiedzamy.
Tak zawsze zwiedzamy? A czyj to był pomysł?
Twój.
Mój?
No tak.
Tylko ci powiedziałem, że mijamy, żeby potem nie było, że...
No jak, gdybyś chciał wszystko minąć.
No nie minąć, ja idę na trekking dzisiaj.
Daniel się napalił na trekking. Jedziemy zobaczyć najsłynniejsze klify na Malcie, a w tej chwili znajdujemy się w byłej stolicy Malty, czyli w Rabacie. Nie mylić z Rabatem tym, który znajduje się na Gozo, bo to jest obecna stolica Gozo. Inaczej nazywa się Wiktoria, ale mieszkańcy mówią też Rabat.
I tu się na chwilę zatrzymajmy, bo na Gozo byliśmy w dniu wczorajszym, ale nie nagrywaliśmy. Popłynęliśmy na tą wyspę z chęcią zwiedzenia jej i wybraliśmy, jak się okazało, najgorszy sposób, w jaki mogliśmy to zrobić. Mamy chwilę stopu. Możemy się rozkudłać, bo jedzie się bardzo. Jej młody mi wrócił, muszę tutaj... No, don't worry. Mamy chwilę, żeby wam powiedzieć, że jak zdecydujecie się na tę wycieczkę autobusową, to nie zieloną firmą, mimo tego, że kolor jest, wiadomo, najbardziej prawilny, ale autobusy są rozwalone. Te konektory, bo my dostaliśmy słuchawki i możemy sobie język polski, co jest ważne, wybrać, ale są porozwalane, trzeba szukać, które działają, które nie. O, ruszamy i znowu będzie ostra jazda.
W każdym razie ja myślę, że tutaj nie chodzi o wybór czy zielony, czy czerwony, tylko w ogóle jeżeli chodzi o te autobusy, no one są słabe, bo żeby objechać tą wyspę, no to my tak nie czujemy się do końca wolni, nie podróżujemy, nie zwiedzamy tej wyspy tak, jakbyśmy chcieli, bo tak, tutaj jest 45 minut, no ale my chcemy gdzieś tam wyjść w górę do jaskini, zobaczyć widok, no to nie zdążymy. No to wtedy nam to wszystko się przedłuża i
Tak, bo Aldona mówi to o tym, że możemy wysiąść, 45 minut jest do następnego autobusu, ale tak naprawdę ten czas jest tak skalkulowany, że...
te autobusy się spóźniają, czuję się, jakbym jechała na wielbłądzie, choć nigdy w życiu bym nie jechała na wielbłądzie, bo to się nie godzi z moimi wartościami, ale no myślałam, że będzie fajnie widać wszystko z góry i właśnie będzie można sobie gdzieś tam wysiąść i jest to jakoś rozplanowane, ile czasu potrzeba, a to jest tylko 45 minut, oni nie patrzą.
Co nami kierowało, że akurat wybraliśmy tą formę zwiedzania, czyli autobusy hop on, hop off, chociaż staramy się ich unikać jak ognia i w większości miast, które one funkcjonują, dla nas to jest jakiś rodzaj skamu, bo przy dużych miastach jest jeszcze gorzej niż w przypadku Gozo. To to, że Gozo ma 67 km kwadratowych i tak, żeby sobie to wyobrazić, to jest porównywalne do wielkości miasta Suwałki albo Piotrków Trybunalski. Właśnie ta wielkość Gozo decydowała o tym, że pomyśleliśmy, ej, fajnie będzie, bo to jest mała wyspa i wszystko uda nam się sprawnie zwiedzić.
Akurat tego dnia, kiedy byliśmy na Gozo, rano pogoda była super, było słońce, dlatego zdecydowaliśmy się na tego typu rozrywkę. A potem zaczął wiać silny wiatr i my na tym zmarzliśmy. Ja siedziałam w czapce zimowej, gdzie jeżeli na Malcie jest około 20 stopni, no to słońce super grzeje i jest ciepło, można się opalać. I myśleliśmy, że się opalimy. A tu wyszło. <laughs>
Że było jak na motorze bez stroju.
Tak, w pewnym momencie myśleliśmy już, że nam urwie głowę po prostu. I no nie byliśmy zadowoleni, bo to jednak ograniczało naszą wolność też.
Jedynie taki rodzaj usługi, czyli autobusy hop on, hop off, dobrze wspominamy w Gruzji, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że wtedy mieliśmy popsuty piec, nie mieliśmy ogrzewania, więc tam można było schować się w cieple. W ogóle nas nie interesowały atrakcje.
I poili nas winem. To było dla wszystkich.
Do tego dążę. I wino było nielimitowane, więc można było przez tą całą trasę po prostu jechać i dobrze się bawić.
A wino gruzińskie jest dobre.
No i jeśli zastanawiacie się, czy wybrać taką formę zwiedzania i nie chodzi tu tylko o Gozo, to odradzamy autobusy typu hop on, hop off. Cena, która wynosiła 50 euro za dwie osoby, 25 za osobę dorosłą, którą trzeba negocjować, bo inaczej przepłacicie po prostu za tą usługę, co już jest rodzajem naciągactwa, ponieważ nie Robią tej ceny realnie do tego, co powinno być, tylko dają wam większą, żebyście zapłacili jak najwięcej za usługę, z której i tak nie będziecie zadowoleni.
A do tego dochodzi stan techniczny autobusów, tego tłumacza, który w sobie mówi ciekawe rzeczy, ale jednak większość tych słuchawek i tych konektorów była rozwalona, trzeba było szukać tych miejsc. I do tego kierowcy, którzy jakoś tak wożą jak kartofle ludzi, więc nie było to komfortowe. Na którymś przystanku spotkaliśmy ekipę Frajda Bycia. To jest taka fajna rodzinka, którzy wynajęli przewodnika, który ich obwiózł jakoś tak bardziej sprawnie po tych najważniejszych atrakcjach. Fakt, że oni zapłacili dużo więcej niż my, ale jednak ten gość sprzedał im ciekawostki, być może nawet fajniejsze niż w tym autokarze, którym my jechaliśmy. I jednak jeżeli będziecie na Malcie, wybieracie się na Maltę, chcecie zobaczyć Gozo, to polecamy zapłacić więcej, ale zrobić to sprawniej, szybciej i tak jak będziecie chcieli.
Bo Gozo ostatecznie polecamy, tylko wybierzcie rozsądnie formę, w jakiej tą wyspę będziecie zwiedzać.
Są dwa Rabaty na Malcie.
A na świecie chyba jest więcej, bo Rabat to jest stolica Maroka.
Znajdujemy się na punkcie widokowym w Rabacie, byłej stolicy Malty, ale on jest taki sobie. Bardziej tutaj chodzi o świętego Pawła, który zapoczątkował chrześcijaństwo na wyspie. I właśnie w Rabacie to, co jest do zobaczenia, to katedra, Bazylika Świętego Pawła, katakumby Świętego Pawła, grota Świętego Pawła i wszystko, co Świętym Pawłem ma wspólnego. I jeszcze jest jedna święta. O ile pamięć mnie nie myli, to jeszcze są katakumby Świętej Agaty.
Będziecie kiedyś na Malcie, to zwróćcie uwagę, jak Maltańczycy lubią odliczać czas, bo zegarów jest wszędzie dużo, wież zegarowych, kościołów z zegarami. To akurat odlicza datę. I to wszystko są takie stare mechanizmy, one jeszcze działają. Pół godziny i został nam jeszcze jeden autobus i Rabat mamy z głowy.
A konkretnie Mdinę, która znajduje się w Rabacie i to właśnie Mdina była dawną stolicą Malty. Ale warto, warto jest, można dłużej, bo można wchodzić do środka, nam się już nie chciało. Mamy trochę przesyt kościołów w środku.
Dotarliśmy do klifów. Ja nie będę kaleczył języka, tu będzie wam się wyświetlał.
Dingli!
Dingli. Ding dong. Jak się zapytacie, ok Google, co to są ding dongi, to jest ciekawe. To tak w wolnej chwili po odcinku. Skonsumowaliśmy kanapki, które widzieliście, które kupiliśmy rano, no i dojechaliśmy do klifów, które są ładne, ale, i tu się powie ale właśnie, żebyście nas dobrze zrozumieli, my na tyle dużo eksplorujemy już basen Morza Śródziemnego, że pewne widoki naokoło tego morza, one są bardzo zbliżone do siebie.
No i jakby prowadzić jakieś rankingi, chociaż my nie lubimy prowadzić rankingów, no bo każdy inaczej odczuwa miejsce, które przyjechał, to te nie są jakoś uklasowane wysoko. Ja to tak bym powiedział dyplomatycznie.
Uklasowane czy uplasowane?
Jak zwał, tak zwał.
Ja coraz bardziej skłaniam się ku takiemu wnioskowi, że Malta, okej, jest ciekawa, warto ją odwiedzić, natomiast bardziej pod względem właśnie zabytków i architektury i takiej inności, mimo tego, że i takiej odrębności, mimo tego, że dużo tutaj jest naleciałości, głównie włoskich, to jeżeli chodzi o przyrodę, naturę i widoki, no nie są one aż tak powalające. I jednak więcej czasu tutaj warto jest poświęcić właśnie, jeżeli chodzi o zwiedzanie miast, bo ta natura, no jest pięknie, jest zielono, fajnie w zimie, że tak jest, <laughs> ale to
<coughs> Kanapka. <coughs> Jeszcze gdzieś mi <coughs> oderwała się.
musimy skombinować coś do picia.
No, ja miałem taką słonorze.
Nie bardzo. I nie miałeś tego chleba maltańskiego dobrego.
No, a na domiar złego, jak miasta zwiedzaliśmy, to świeciło słońce, jak dojechaliśmy tutaj, to coś się stało z pogodą, że nawet tej malutkiej wysepki, to nie jest statek, to jest wysepka odłączonej. Nie bardzo widać, a tam jest statek. Nie wiem. Statku to już w ogóle na kamerze mało co widać. No, jest ładnie, bo teraz jest okres wegetacyjny, ale jeśli chodzi o słońce, to ono różnie sobie świeci.
Ja nie wiem, czy to słońce tak płata nam figle, czy to jest tak, że tam gdzieś w środku lądu, w środku Malty jakoś jest tego słońca więcej, a tutaj jakoś inaczej te chmury działają i zasłaniają cały czas nam to słońce. Tak samo było na Gozo przecież.
Mhm. A to pytanie było, tak? Mhm.
Mhm. <laughs> Nasz czwarty już autobus dziś.
Dziś już ostatnia atrakcja.
I kolejna, gdzie nie urywa tyłka.
Nie no, ale nie jest źle, no nie.
Ładna. Ładna, ale no.
O kurczę. Tu jest kilka czynników, które na to wpływają. Pierwszy to już o czym mówiliśmy wcześniej, a drugi to jest możliwość zwiedzania tylko z wody. Ja w mniejszym, ale Aldona w mniejszym stopniu, ja w większym stopniu mamy chorobę morską. I
I tak nie do końca mamy też chyba ochotę.
No.
No właśnie teraz rozmawiamy o tym rejsie. Czy tu warto płynąć, czy nie warto, ile to kosztuje. Może gdybym wiedziała, ile kosztuje, to bym szybciej podjęła tę decyzję.
A ja, wiesz co, to nie chodzi o pieniądze, chodzi o wielkość łódki. Buja nią już ja widziałem, ja już to obserwowałem. Ja dziękuję.
Ale morze jest bardzo spokojne dziś. Z tym, że no już jest tak mocno po południu, tak?
Ale teraz słońce wyszło.
Ale no teraz w fajnym momencie jesteśmy, bo już było pochmurnie, a teraz właśnie wyszło trochę słońce. Fajnie oświetla chociaż skały.
Na pewno jest to ładniejszy klif jak ten, który widzieliście z nami przed chwilą. A! Tam jest znowu właśnie. No, klif
Czy ja wiem, czy ładniejszy, po prostu
ma z 200 metrów, a zobaczcie w porównaniu do tego jaka jest łódeczka. No miota nią we wszystkie strony, niby fali nie ma, ale jest. Do domu, czyli do hotelu. 35 przystanków, godzina 20 drogi.
tak się zastanawiamy, czy nie lepiej by było wypożyczyć auto, ale z drugiej strony jak podróżujemy, widzimy, że są bardzo duże korki. Mimo tego, że jest zima.
Tak, skuter tylko. Karta kosztuje 19 euro, ale to 19 euro to taka złudna oszczędność. No nic, zostawiamy was z timelapsem, który wyszedł z tymi...
Zostawiamy was z zachodem słońca. Nie mów o takich technicznych rzeczach, powiedz o tych pięknych.
Tak. No, zachód słońca taki jak i ta Malta.
<laughs>
<laughs> Nie no, <laughs> bo będziecie to oglądać i będziecie myśleli, że narzekamy. No nie narzekamy, no jest jak jest. Idąc już na przystanek, znaleźliśmy to, co chcieliśmy, czyli pokazujemy wam Blue Grotto. A my siedzieliśmy o tu, dokładnie tu na zachodzie słońca, a to było za nami. Kto by się spodziewał? Hmm?
Najważniejsze, że znaleźliśmy.
Ładne jest. Teraz stwierdzam, że jest ładne.
Tak, to jednak było warto. Dobrze, że jeszcze nie jest ciemno.
<laughs>